16. miejsce na 175 szkół technicznych w województwie lubelskim w rankingu Perspektyw oraz szóste miejsce na Lubelszczyźnie w rankingu zdawalności egzaminów zawodowych. To z pewnością atuty, które przyciągają uczniów do kontynuacji nauki właśnie w Zespole Szkół w Piaskach. W tym tygodniu odbył się tu Dzień Otwartych Drzwi, podczas którego gimnazjaliści mogli się zapoznać z ofertą tej placówki.
Jeżeli chodzi o nowości, to te, które wprowadzamy w tym roku, to przede wszystkim technikum, technik klimatyzacji i chłodnictwa. Jest to nowy zawód, który wszedł do klasyfikacji zawodów w ubiegłym roku. No i jeżeli chodzi o szkołę zawodową, to zawód, który w tej chwili wchodzi w tym roku, po raz pierwszy wykształcony na poziomie szkoły zawodowej, to jest kierowca mechanik. Z wstępnych informacji jest bardzo duże zainteresowanie młodzieży tym zawodem, a nie dodałem jeszcze, że mamy też taki nowy zawód, który chcemy również kształcić, jest to mechanik motocyklowy.
Ale poza tymi nowościami szkoła oferuje naukę w zawodach takich jak technik i mechanik pojazdów samochodowych oraz technik usług fryzjerskich. W placówce funkcjonuje również klasa wielozawodowa, w której kształcą się m.in. kucharze, fryzjerzy, lakiernicy oraz blacharze samochodowi. A sama nauka odbywa się w nowocześnie wyposażonych pracowniach dydaktycznych oraz warsztatach szkolnych.
Na radach z jednostkami, z dyrektorami jednostek oświatowych naszych powiatów wskazujemy zespół szkół w Piaskach jako tą dobrą praktykę, z tego względu, że oni potężne pieniądze pozyskali w ostatniej perspektywie, ale chętnie dzielą się także doświadczeniem z innymi jednostkami, dlatego też jest także to pomocnicze dla nas w dywersyfikacji poszczególnych zadań dla jednostek organizacyjnych, czy to Powiatowego Centrum Edukacji Zawodowej, czy Zespołu Szkół nr 1 w Świdniku, czy Zespołu Szkół w Trawnikach. Te wszystkie szkoły chcemy doinwestować. Jako dobry przykład podajemy Zespół Szkół w Piaskach.
A szkoła, poza bardzo nowoczesnym i świetnie wyposażonym zapleczem dydaktycznym, poszczycić się może także bardzo dobrą bazą sportową, czyli halą, boiskiem oraz siłownią.
Jej wyposażenie infrastrukturalne obiektów sportowych czy zawodowych, a jednocześnie duża mnogość i cała paleta, że tak powiem, kierunków kształcenia zawodowego pokazuje, że jest to szkoła, w której warto znaleźć czas na kilka lat, a później być pewnym otrzymania zawodu i dobrej pracy i dobrej płacy.
Nic więc dziwnego, że młodzież bardzo chętnie wybiera właśnie tę placówkę celem spełnienia swoich marzeń i aspiracji zawodowych.
Ja na przykład od małego interesowałem się motoryzacją i tak jakoś zostało. No, przyszedłem tutaj ze względu na to, że jest profil o tematyce tam pojazdów samochodowych i mi to bardzo pasuje.
Chcieliśmy się doszkalać w tej dziedzinie.
Dodatkowo szkoła oferuje bowiem liczne kursy, wyjazdy oraz zajęcia, dzięki którym wiedza i umiejętności uczniów są jeszcze bogatsze.
Plusem jest darmowy kurs na prawo jazdy kategorii B. Ogromne zaplecze pojazdów, na których możemy ćwiczyć, możemy No, egzamin zawodowy zdajemy na miejscu, więc to jest naprawdę duży plus, bo robimy na swoich rzeczach, wiemy co i jak.
Na pewno szkoła się wyróżnia, na pewno ma bardzo ciekawą ofertę edukacyjną i na pewno oprócz typowej oferty edukacyjnej jesteśmy uczniom w stanie zapewnić wiele dodatkowych możliwości poszerzenia swoich wiadomości, umiejętności, do których na przykład zależą staże zagraniczne w ramach projektu Erasmus.
Jak widać więc w Zespole Szkół w Piaskach robi się wszystko, by w jak najlepszy sposób realizować hasło „Kształcimy dla przyszłości”.